Bo internet internetem.
Mhm.
Ja na przykład jestem taki, że ja się nie przejmuję. Dla mnie możecie wszyscy teraz po mnie jechać. Cały internet może zacząć po mnie jechać dzisiaj.
Znaczy nie, no to akurat jest dobre, nie?
A ja się będę śmiał, a ja się będę śmiał, bo mnie nie obchodzi zdanie ludzi, którzy nie mają wpływu na moje życie. Kompletnie. A ludzie się przejmują opinią innych ludzi. Ja w ogóle. Ale wiem, że na przykład Klaudia by się bardzo przejęła.
No, nie wiem, co masz.
To są takie rzeczy, które ja to zatrzymam dla siebie, jak będzie powód. Nie uważam, mi Klaudia nic nigdy złego nie zrobiła, poza tym, że sobie gada na swoich live'ach czasami jakieś rzeczy na mój temat, ale też mnie to nie rusza, bo finalnie się z nią łączę i się spoko gada, coś się pośmiejemy i tak dalej. Także tyle w temacie. Dziękuję bardzo, El Marzenka.
No proszę. No proszę.
Dziękuję, Klaudiusz.
Dwie róże jeszcze potrzebujemy.
Ja na przykład osobiście ci powiem szczerze, że ja lubię Klaudię.
No.
Tylko że Klaudia nie robi.
Nie, no ja lubię Klaudię, ale wiesz, na przykład czasem mam wrażenie, że trochę gdzieś tam, nie wiem, to bardziej chyba koziołek, trochę gdzieś tam trochę przegina, nie? Bo takie psztyki, wiesz, odnośnie, nie wiem, tam wizualnych jakichś rzeczy, no to między, wiesz,
Ale posłuchaj, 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 ja się z tym nie zgodzę. Po pierwsze, ja też robię przytyki czasami. Oczywiście robię to w formie żartów, ale pamiętaj jedno.
ciebie mniej oglądałam akurat.
Jeżeli zakładasz kanał na TikToku, twój content jest oparty na tym, że jesteś kobietą plus size, w dodatku robisz haule zakupowe, na którym chwalisz się tym, że uwielbiasz paczkę Cheetosów, pijesz 8 litrów coli dziennie i ty oczekujesz tego, że nikt ci nie będzie robił przytyków do twojej wagi albo do twojego wyglądu, no to uważam, że jest to co najmniej śmieszne.
Dobra, wiem, do czego zmierzasz. No wiesz, ale mi jest, nie wiem, szkoda jej, no nie wiem, jak ci to wytłumaczyć. No jak kobieta patrzy na to i wiesz,
Jeżeli tobie jest jej szkoda, to uważam, ludzie zamiast pisać jej kochana, jesteś piękna, super, fajnie tego, to już nie chodzi o kwestie wizualne, ale zdrowotne i tak dalej, i tak dalej. Ludzie niech sobie robią co chcą, ja stoję z boku tylko i się śmieję. Tyle mam do powiedzenia.
no mi jej szkoda, wiesz, no jako gdzieś tam kobieta patrzy na, wiesz,
Mi też jest jej szkoda, dlatego ja wielu rzeczy nie wyciągam. Ludzie uważają, że ja jestem zły, bo jej robię przytyki, a ja jestem lepszy od tych wszystkich ludzi i myślę, że zrobiłem wiele więcej dobrych rzeczy niż każda osoba z tych, które uważają, że jestem zły. Ale gdybym był zły i gdybym był jak większość właśnie tutaj tiktokerów i tak dalej, tak prywatnie, to już bym dawno wyciągnął wszystko i
no. Ale co byś, bo mnie to mnie bardzo frapuje, co byś wyciągnął, nie wiem. Ja z nią rozmawiałam i ona mówiła, że raz na tydzień wyślę ci wiadomość jedną, jak co tam słychać, zupełnie neutralnie.
no jak.
Ej, przegrywamy!
Okej, niech tak będzie. Dziękuję bardzo, Matyld.
No cholera, dobra, robimy rewanżówkę jedną.
Możemy zrobić.
Wiesz, mi tylko chodziło o...
No, tak, ja powiem tak, ja Klaudii powiedziałem.
No.
Jedną rzecz mogę powiedzieć w sumie. Ja raz Klaudii napisałem. Jeżeli masz później, nie wiem, jeżeli ma być ci potem przykro, coś tam, nie wiem, cokolwiek, to lepiej, żebyśmy się nie łączyli po prostu. Jeżeli ona ma, nie wiem, faktycznie się zakochiwać czy coś i ma cierpieć, to się nie łączmy.
No.
Ale Klaudia sama mówi, że ona chce się łączyć, że ona lubi ze mną rozmawiać i tak dalej. Ja Klaudii powiedziałem raz dosadnie, że jakby my możemy sobie gadać, jakby relacja koleżeńska i tak dalej, i tak dalej. Nie ma najmniejszego problemu dla mnie.
No tak, ty chyba nawet podkreślałeś, jak was oglądałam gdzieś tam.
Nigdy razem nie będziemy, nic z takich rzeczy. Ja się mogę z nią spotkać, jak ona bardzo chce spotkania ze mną. Jak chce, nie ma problemu. Jak będzie okazja, spoko. Ale wiesz, prawda jest taka, że to ona próbuje na mnie robić hejt, co mnie bawi i robi mi przysługę, bo ja z tych hejterków to ja o, tak o, <laughs> się śmieję, ale mnie to nie rusza, mnie wręcz to bawi.
Mhm. No wiesz, ja nie wiem, jakie wy macie relacje, ja tylko, wiesz, wyrażam swoje zdanie jako osoby, która po prostu na to patrzy, nie? I nie wiem, jakie tam są koneksje poza tym, wiesz, wszystkim, ale jako kobieta kobiecie, no to mi po prostu było jej szkoda, no w tym sensie, bo to
Ale słuchaj, ja ci powiem tak, mi też jest jej szkoda.
Majuś, ja mówię o Klaudii same dobre rzeczy, ja nigdy nie powiem na nią złego słowa, bo się z Klaudią łączę i nie mówię o niej źle.
Ale mi też jest. Ale właśnie wiesz, jaki jest problem? Między innymi właśnie z tobą. Problem polega na tym, że ty mówisz, że ty chcesz dobrze, że ty złego słowa nie powiesz i jest ci jej szkoda. To dlaczego jej nikt z jej bliskiego otoczenia nie zasugeruje: ej Klaudia, siedzisz na TikToku, jesteś kobietą plus size, co widać na pierwszy rzut oka.
Dziękuję, Irmincia.
I to nie jest obraza, tylko fakt, że widać na pierwszy rzut oka, że jest plus size, zresztą sama się do tego przyznaje. Robi hole zakupowe z tego, ile ona fast foodów dziennie nie je, ile to ona coli nie pije i tak dalej. I ona oczekuje tego, że nikt jej nie powie: ty, słuchaj, a nie pomyślałaś o tym, że kręgosłup cię boli, bo może
No. A to ja nie, to było chyba coś z Fit Mamą, nie? Chyba jakaś tam.
nie wiem z kim, ale to jest przykład, jeden z miliona. Jakby ja, jakbym miał z nią usiąść i porozmawiać o tym faktycznie, jak ona by się miała nie rozłączyć i tak dalej, to zjadłbym ją argumentami po prostu tego, że to, co ona robi, nie ma najmniejszego sensu. Dziękuję bardzo, Madzia. Ale nie zmienia faktu, że też mi jest jej szkoda, tak normalnie i po prostu mam jakąś sympatię do niej. I się chętnie będę z nią łączył i ten.
No to
Ale jakieś przytyki z mojej strony, jakieś żarty, ja to traktuję jako żarty. Jeżeli ona się czuje z tym źle, nie musi się łączyć.
znaczy, bardziej koziołek jest taki, wiesz, bo ty jeszcze, kochani, jednym punktem przegrywamy.
Dziękuję bardzo, Marta.
Bardziej koziołek, tak chamsko troszkę. No on tu już w ogóle przesadzał, nie? Nie wiem, no taki jest jego też content, ale...
Dziękuję, Samantha, dziękuję, Radiohead.
Kochani, przegrywamy. Przegrywamy.
Ale jakby nie rozumiem też, Kurde, no.
No.
Ja gdybym był Klaudią, to bym się spodziewał tego, że wbijając na TikToka na live i łącząc się z ludźmi, będę słyszał komentarze związane z moją wagą. I jest to normalne, bo to jest TikTok.
No ale wiesz,
Rozumiesz? To jest TikTok.
no tak.
Jeżeli nie chcesz być komentowany, a propos, to się nie, po pierwsze się nie wystawiaj publicznie, albo coś zrób z tą wagą.
To się nie wystawiaj publicznie, no.
I jest problem rozwiązany. A jakby ludzie mają prawo do tego, aby skomentować to, co widzą w przestrzeni publicznej.
No tak, ale wiesz, koziołek to już tak niesmacznie jedzie, nie?
O, ktoś mi pisze, Seba, to czemu mówisz, że ona taka piękna i tym podobne? Słuchaj, ja jej to wyjaśniłem prywatnie.
O właśnie, tu nie chodzi tylko o wagę, to też Majuś pisze. No nie, na przykład ty jeszcze to pół biedy, ale koziołek, no to kurwa tak przegina pałę, że to w ogóle, ja nie wiem, ja bym go chyba, no on to w ogóle już jedzie bez żadnych hamulców.
Ale z czym? Ale co jej powiedział na przykład?
No cały czas, wiesz, przytyki, no do wagi, no to ja nie rozumiem, mówię też do niej, to czemu ty się z nim łączysz w takim razie?
Ale słuchaj, ale ja się zastanawiam cały czas. Prawiłeś jej publicznie komplementy. Tak, ale to jest coś, co ja mam z Klaudią wyjaśnione rzeczy a propos prowadzenia naszych live'ów wspólnie.
O, no to chyba, że to jest wasz content, no cholera.
Ale pomimo tego, że są jakieś rzeczy wyjaśnione, ale Klaudia dalej tego nie rozumie, chociaż powiedziała wszystko tak, tak, tak i dalej ma jakieś dziwne swoje te.
Wygrywamy.
A to, że mi teraz ktoś napisze tutaj na czacie, no ale coś tam gadałeś, to jej nie słodź, o ktoś napisze, słuchajcie, w chuju was mam. Dziękuję bardzo. Nie interesuje mnie zdanie ludzi. I tyle. I tyle.
No przegraliśmy, kuźwa.
A poza tym, jeżeli jesteś w przestrzeni publicznej, to licz się z tym, że jeżeli wchodzisz do internetu, robisz live'a i tak dalej, licz się z tym, że każdy ma prawo napisać, co chce. Bo
No tym bardziej na TikToku, no na Facebooku czy Instagramie nie masz takich dram, a tu po prostu drama goni dramę, nie?
tym bardziej na TikToku.
No taka jest prawda. Dorośli ludzie, a
Ale mnie to bawi. Ja w ogóle teraz trochę taki monolog zrobiłem dłuższy, ale bo mnie to po prostu bawi, tak już poza tą sferą TikTokową, ludzie mnie bawią, że...
Tej pokaż, masz laptopa, pokażesz mi tą Ewę Swobodę, sorry, bo mi to nie daje spokoju. <laughs> Bardziej ci odpal...
No to zobacz sobie po tym. Mnie to bawi, że dorośli ludzie mają tak niski iloraz inteligencji, że trzeba im takie rzeczy tłumaczyć. Dla mnie to jest przerażające. No ale nic.
No ale co przerażające? Słuchaj, dużo ludzi was ogląda i nie wie, jakie tam są między wami, wiesz, koneksje. No i wiesz, na przykład ktoś skroluje, wpadnie na tego live'a i no i nie będę mówiła. Ewa Swoboda to biegaczka, sprinterka. No kuźwa, nie wiem, kto to jest. Dobra, Seba, ja lecę dalej, bo robię kolacyjkę.
No. Tak jest.
To się trzymaj, wszystkiego dobrego.
Czym się?